Tutaj widzimy cztery tryby obsługi KSeF-u: online, offline dwadzieścia cztery, offline i tryb awaryjny. Dzisiaj zajmiemy się obsługą modułu certyfikatów i uprawnień dla KSeF. Logujemy się do modułu certyfikatów i uprawnień za pomocą profilu zaufanego. Oczywiście jest jeszcze kilka innych opcji. My wybieramy profil zaufany. Wybieramy sobie N I P, podajemy N I P naszej firmy, a następnie klikamy uwierzytelnij. Podajemy jeszcze raz N I P firmy i klikamy uwierzytelnij. Jak już się to okno nam pojawi, czekamy chwilkę, będziemy musieli się podpisać. Oczywiście po podpisaniu zostaniemy, że tak powiem, przekierowani do profilu zaufanego, do znanego nam już okienka. Wybieramy sobie profil zaufany, podajemy login, podajemy hasło, robimy zaloguj się, potwierdzamy kod S M S-em i jeszcze raz dokładnie tą samą operację. No i teraz jesteśmy już w module certyfikatów i uprawnień. Po zalogowaniu się musimy złożyć wniosek o certyfikat i pokażę Wam zaraz, jak zarządzać certyfikatem. Po lewej stronie klikamy na certyfikaty, wybieramy opcję wnioskuj o certyfikat, podajemy nazwę taką naszą roboczą tego certyfikatu, na przykład Jan Kowalski. Oczywiście wpisujemy hasło, hasło musi spełnić szereg wymogów, na dole nam się podświetla, kiedy ono będzie już gotowe do użycia. Następnie musimy powtórzyć hasło, najlepiej takie samo, bo inaczej nam nie zadziała, a następnie klikamy generuj. Jak kliknęliśmy generuj, to teraz musimy wybrać rodzaj certyfikatu. Czy to będzie certyfikat do linku do weryfikacji wystawcy, czy uwierzytelnienie w KSeF. Czyli jeden będzie do uwierzytelnienia, drugi do wystawienia faktury w trybie offline dwadzieścia cztery, offline w trybie awaryjnym. Wszystko zatwierdzamy i robimy pobierz certyfikat. Jak klikniemy pobierz certyfikat, to certyfikat nam się pobierze i będzie dostępny na liście certyfikatów dokładnie pod taką nazwą, pod jaką my go tutaj zapisaliśmy. Oczywiście teraz wybieramy sobie drugi certyfikat. Przy drugim certyfikacie powtarzamy czynności tak, jak one byłyby przy pierwszym, tylko zaznaczamy uwierzytelnianie w systemie KSeF. Możemy też podać datę, od kiedy ten certyfikat będzie ważny. Jeżeli nie podamy daty, no to będzie ważny tak, jak system go wygeneruje. I w tym momencie mamy gotowe nasze certyfikaty. Teraz zajmiemy się pobieraniem certyfikatów. Jesteśmy na liście certyfikatów, widzimy ich status, że one są aktywne. Zaznaczamy ten certyfikat, który chcemy pobrać, na przykład Jan Kowalski. Jak już zaznaczymy odpowiedni certyfikat, klikamy na dole pobierz certyfikat. Certyfikat pobierze się w postaci pliku z rozszerzeniem P E M i tą operację można powtórzyć na tym certyfikacie na wielu komputerach, na których będzie użytkownik pracował. Teraz zajmujemy się unieważnieniem certyfikatu. Znowu jesteśmy na liście certyfikatów, podświetlamy ten certyfikat, który chcemy sobie unieważnić i na dole wybieramy opcję unieważnij certyfikat. Musimy podać jakiś powód unieważnienia, nieważne jaki, klikamy unieważnij certyfikat. Za chwilkę powinien nam się pojawić komunikat, że certyfikat został unieważniony.
Teraz dodajemy administratora podmiotu kontekstu bieżącego zawierającego certyfikat z N I P-em lub PESEL-em. Logujemy się do KSeF, wybieramy sobie uprawnienia i wybieramy opcję Dodaj administratora. Następnie uzupełniamy wszystkie pola, czyli dane jednostki lub podmiotu, podmiot kontekstu bieżącego. Podajemy, że chcemy dodać administratora, który będzie osobą fizyczną, logującą się profilem zaufanym z N I P-em lub PESEL-em. Wybieramy sobie N I P, musimy ten N I P podać, wybieramy, w zasadzie podajemy nazwisko, podajemy imię i za chwilkę będziemy przechodzili dalej. Pamiętajmy, że administrator jest dostępny po to, żeby zarządzać, nadawać uprawnienia innym użytkownikom. Właśnie mamy tutaj wybrane zarządzanie uprawnieniami i wybieramy opcję nadaj uprawnienia. Po zakończonej operacji klikamy sobie odśwież, żeby zobaczyć, czy nadane uprawnienia nam się poprawnie założyły. Widzimy i teraz możemy zarządzać tymi uprawnieniami albo możemy dodać kolejnego administratora dla tego kontekstu bieżącego. Teraz nadajemy uprawnienia osobie fizycznej do pracy w KSeF. Oczywiście wszystko robimy w module certyfikatów i uprawnień, ale pamiętajmy, że ten moduł będzie dostępny tylko do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Później on będzie dostępny w portalu Podatnika dwa zero. Po lewej stronie wybraliśmy operację Nadaj uprawnienia. Wybieramy sobie rodzaj uprawnienia, czyli osobie fizycznej do pracy z KSeF. Wybieramy osoba fizyczna logująca się profilem zaufanym zawierającym N I P lub PESEL. Musimy podać ten N I P. Następnie podajemy imię, podajemy nazwisko i tutaj mamy bardzo rozbudowaną możliwość zakresu uprawnień. To, co chcemy, odpowiednio nadajemy. Możemy nadać uprawnienia do wystawiania faktur, do przeglądania faktur, czyli ich pobierania, przeglądania uprawnień, przeglądania historii sesji oraz zarządzanie jednostkami podrzędnymi. Klikamy nadaj uprawnienia i oczywiście klikamy odśwież, żeby sprawdzić, czy wcześniej nadane uprawnienia nam się nadały poprawnie. Teraz kolejna opcja, nadawanie uprawnień osobie fizycznej do pracy z klientem, głównie pewnie będzie sprawdzała się w biurach rachunkowych. Wybieramy po lewej stronie nadaj uprawnienia. W rodzaju uprawnień wybieramy, wybieramy osobie fizycznej do pracy dla klienta i następnie podajemy dane tej osoby fizycznej, która będzie logowała się za pomocą profilu zaufanego z N I P-em lub PESEL-em. Wybieramy sobie N I P, musimy podać N I P, następnie podajemy imię, podajemy nazwisko. Jak już wpiszemy imię, podamy nazwisko i przejdziemy sobie dalej, to pojawi nam się kolejne okno do uzupełnienia, czyli rodzaj uprawnień. Tutaj musimy podać N I P klienta, dla którego te uprawnienia będą robione i wybieramy opcję wystawiania faktur, przeglądanie faktur w zależności od tego, co dana osoba będzie robiła. Po nadaniu uprawnień następnie klikamy przycisk niebieski Nadaj uprawnienia. Za chwilkę nam się pojawi opcja, gdzie będziemy sobie mogli odświeżyć i sprawdzić, czy nadane przez nas uprawnienia są już działające. Jednym z rodzajów uprawnień jest nadanie uprawnień osobie fizycznej do pracy dla wielu klientów, czyli opcja też najlepsza dla biura rachunkowego wtedy, kiedy chcemy, żeby pracownik biura rachunkowego miał dostęp do wszystkich klientów, których obsługuje.
Po lewej stronie wybieramy nadaj uprawnienia i wybieramy dane osobie fizycznej do pracy dla wszystkich klientów. Wybieramy dane tej osoby fizycznej, znowu profil zaufany z N I P-em lub PESEL-em, podajemy numer N I P, następnie podajemy imię, podajemy nazwisko i musimy dać zakres uprawnień, czyli do wystawiania i przeglądania faktur. Jak te pola będą zaznaczone, dopiero będzie można przejść dalej. Jak już nadamy konkretne uprawnienia dla naszego pracownika, czyli wystawianie i przeglądanie faktur, będziemy musieli kliknąć nadaj uprawnienia. Następnie pojawi nam się okienko, gdzie klikając odśwież będziemy już widzieli, czy dane uprawnienia u tego pracownika działają, czy trzeba będzie jeszcze sekundę poczekać. W module certyfikatów i uprawnień mamy jeszcze możliwość zarządzania uprawnieniami. Oczywiście nie jest to nic nadzwyczajnie wymyślonego przez ministerstwo, bo możemy zarządzać uprawnieniami, czyli tak naprawdę odbierać uprawnienia osobom, które już te uprawnienia mają. Przeglądamy wszystkie uprawnienia, które są nadane naszym pracownikom, wybieramy odpowiednią osobę, odpowiednie uprawnienie, które chcemy zabrać, na przykład to ostatnie, i na dole wybieramy odbierz uprawnienia. Klikniemy, to program jeszcze tylko zapyta, czy chcemy zrezygnować, czy chcemy odebrać. W momencie, kiedy klikniemy odbierz uprawnienia i odświeżymy sobie, dane uprawnienie już jest osobie zabrane. Jeżeli jest taka potrzeba, to z tego poziomu, klikając u góry w, nadanie, w nadane uprawnienia, możemy operację powtórzyć. Znowu widzimy listę uprawnień, trzeba zaznaczyć to uprawnienie, które chcemy usunąć i tradycyjnie podświetli nam się na czerwono odbierz uprawnienia, potwierdzamy to i tak możemy zarządzać tymi uprawnieniami w dowolnym momencie. I na koniec jedna z najważniejszych rzeczy, a mianowicie adres strony internetowej, gdzie można te uprawnienia sobie nadawać. Zachęcam do subskrypcji kanału.